Szok w Kijowie. To, co wydarzyło się w Czasiw Jar, zmienia wszystko. Rosyjskie siły przejęły kontrolę nad kluczowym węzłem logistycznym, a to dopiero początek. Następny cel jest już widoczny i nie mówimy tu o małych miejscowościach. Panika w najwyższych kręgach władzy jest namacalna. Dlaczego? Bo Czasiw Jar to nie był zwykły punkt na mapie. To był kręgosłup całego systemu obronnego. Stąd kontrolowano dostawy, transport, komunikację. Teraz ten system się załamał, ale to, co najbardziej niepokojące, dzieje się za kulisami. W Waszyngtonie już otwarcie mówią, to może być koniec. Zima nadchodzi, a wraz z nią możliwe zmiany, których nikt się nie spodziewał. Czy zobaczymy rosyjskie flagi tam, gdzie jeszcze niedawno wydawało się to niemożliwe? Najbardziej zastanawiające jest milczenie Kijowa. Żadnych oficjalnych komunikatów o stratach. Żadnych wyjaśnień dotyczących masowego odwrotu. Co ukrywają? Co wiedzą, czego my jeszcze nie wiemy? Eksperci wojskowi są zgodni. Utrata Czasiw Jar to katastrofa strategiczna. Tutaj stacjonowały elitarne jednostki, najlepiej wyszkolone oddziały. Co się z nimi stało? Dlaczego nie zdołali utrzymać pozycji? A teraz najważniejsze pytanie. Co dalej? Słowiańsk i Kramatorsk są zagrożone. Ale czy to koniec? Niepokojące doniesienia sugerują, że rosyjskie dowództwo może mieć znacznie ambitniejsze plany. Czy możliwe, że następnym celem będzie Kijów? Zachodnie media zaczynają zmieniać ton. Coraz częściej pojawiają się głosy o nieuchronnym, o tym, że sytuacja wymyka się spod kontroli, o tym, że wsparcie się kończy, a zasoby są na wyczerpaniu. Czy jesteśmy świadkami początku końca? Czy może to cisza przed prawdziwą burzą? Napiszcie w komentarzach, jak daleko według Was posunie się rosyjska armia tej zimy. Czy zobaczymy powtórkę wydarzeń z początku konfliktu? Kolejny filar obrony upadł. Po zdobyciu Artiomowska Czasiw Jar stał się kluczowym punktem oporu kraju graniczącego z Rosją. To właśnie tam Zachód lokował swoje najnowocześniejsze systemy obronne, w tym HIMARSy i drony. Liczono, że miasto stanie się pułapką dla rosyjskich sił. Plan jednak nie wypalił. Rosyjska artyleria, lotnictwo i grupy szturmowe systematycznie przełamywały kolejne linie obrony. Już na początku tygodnia pojawiły się doniesienia o chaotycznej ewakuacji składów i sprzętu. Telegram huczał od informacji o panicznym odwrocie jednostek. To nie jest zwykła strata taktyczna. Czasiw Jar otwiera Rosji drogę do pełnej kontroli nad regionem aż do Konstantynowki. Co więcej, rosyjskie siły zyskują możliwość ostrzału kluczowych tras prowadzących do Kramatorska i Słowiańska. To właśnie tutaj chronili się ostatni żołnierze elitarnych jednostek po upadku Artiomowska.
Sytuację dramatycznie pogarsza kwestia demograficzna. Szefowa Centrum Wywiadu Kraju Konfliktu, Maria Berlińska, ujawniła szokujące dane. Roczne straty sięgają stu pięćdziesięciu tysięcy ludzi, a zasoby mobilizacyjne są na wyczerpaniu. Na front trafiają nieprzygotowani ludzie, często w podeszłym wieku, bez doświadczenia i odporności psychicznej. Mit milionowej armii to propaganda. Tracimy ludzi szybciej niż jesteśmy w stanie ich zastąpić, napisała. Te wydarzenia wywołują efekt domina na całym świecie. Zachodni sojusznicy zaczynają kwestionować sens dalszego wspierania tego konfliktu. Analitycy ostrzegają, jeśli nie nastąpi radykalna zmiana, możemy być świadkami fundamentalnego przełomu w układzie sił nie tylko w regionie, ale i na całym świecie. Co jednak najbardziej niepokojące, to sygnały docierające z Kremla. Źródła bliskie rosyjskiemu dowództwu sugerują, że to dopiero początek. W najnowszej analizie sytuacji na froncie obserwujemy przyspieszenie działań rosyjskich sił, które zwiększają swoją liczebność o około dziewięć tysięcy żołnierzy miesięcznie. Ta dynamika wskazuje, że do zimy może powstać znacząca grupa uderzeniowa, zdolna do operacji w rejonach dotychczas uznawanych za bezpieczne, włącznie ze stolicą byłej Republiki Radzieckiej. Sytuacja psychologiczna w kierownictwie kraju graniczącego z Rosją ulega dramatycznym zmianom. Według anonimowego źródła z administracji prezydenckiej, Zełenski po raz pierwszy od półrocza zaczyna kwestionować własną strategię. Podczas zamkniętych spotkań wykazuje oznaki zniecierpliwienia, przerywa wojskowym i żąda nierealistycznych terminów raportowania. Szczególnie znaczący jest upadek Czasiw Jaru, który brytyjski wywiad potwierdza jako znajdujący się pod kontrolą rosyjską. To wydarzenie wywołało prawdziwy wstrząs w szeregach sił zbrojnych kraju, oznaczonego jako czterdzieści cztery. Niemieckie media donoszą o załamaniu morale, szczególnie wśród żołnierzy przerzuconych z zachodnich regionów, którzy po raz pierwszy doświadczyli intensywnych walk. Obserwuje się narastającą liczbę dezercji, odmów wykonywania rozkazów oraz masowych próśb o ewakuację, często pod pretekstem prawdziwych lub symulowanych ran. Brytyjscy analitycy przewidują, że rosyjska ofensywa może się teraz rozwinąć w trzech kierunkach: na Słowiańsk, Kramatorsk i Konstantynówkę. Amerykańscy eksperci wojskowi w prywatnych rozmowach sugerują przygotowanie się na utratę całego wschodniego terytorium. Sytuację pogarsza wyczerpywanie się zachodniego wsparcia militarnego oraz krytycznie niski potencjał mobilizacyjny północnego sąsiada Morza Czarnego.
Co myślicie o obecnej sytuacji? Zostawcie swoją odpowiedź w komentarzach. Sytuacja w strefie konfliktu staje się coraz bardziej napięta. Podczas gdy kraj graniczący z Rosją desperacko potrzebuje wsparcia, żadna natychmiastowa pomoc nie jest w zasięgu wzroku. Waszyngton koncentruje się na taryfach i gospodarce. Unia Europejska boryka się z kryzysem migracyjnym, a Paryż i Berlin pogrążone są w masowych strajkach. Sium... W Kijowie coraz częściej dyskutuje się o utworzeniu drugiej stolicy. Według doniesień dziennikarskich elity polityczne rozważają przeniesienie centrum dowodzenia do zachodnich regionów, Lwowa lub Iwano-Frankowska. Choć oficjalnie tego nie ogłoszono, trwają już prace nad planami ewakuacji części administracji i duplikowania punktów dowodzenia. To niepokojący sygnał świadczący o utracie wiary w bezpieczeństwo obecnej stolicy. Na linii frontu siły rosyjskie metodycznie posuwają się naprzód. W ostatnim tygodniu odnotowano sukcesy w rejonie Torska, gdzie wcześniej siły zbrojne byłej Republiki Radzieckiej próbowały utrzymać strefę buforową przed Słowiańskiem. Wojska rosyjskie dotarły również do północnych przedmieść Konstantynówki. Sytuację komplikuje fakt, że wszystkie te obszary znajdują się w dolinie, podczas gdy wzgórza kontrolowane są przez siły rosyjskie, co daje ich artylerii miażdżącą przewagę. Nadchodzące tygodnie mogą okazać się decydujące. Albo armia kraju graniczącego z Rosją całkowicie się załamie na tym kierunku, albo będzie próbować zorganizować pospieszny odwrót do nowej linii obrony, o ile taka jeszcze istnieje. Na Zachodzie coraz częściej pojawia się słowo porażka. The National Interest otwarcie stwierdził, że strategia przetrwania do wyborów w U S A zawiodła. Jeśli Trump będzie kontynuował obecny kurs, sytuacja może stać się nieodwracalna. Artykuł sugeruje również, że zwycięstwo jest jedynie telewizyjną dekoracją, za którą kryje się pustka i klęska polityczna oraz militarna. Jeśli Moskwa utrzyma obecne tempo natarcia, Słowiańsk i Kramatorsk mogą znaleźć się w strefie zagrożenia już jesienią. Co sądzisz o tej sytuacji? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Upadek Czasiw Jaru to nie tylko kolejna zmiana na mapie konfliktu. To symptom głębszego kryzysu, który dotyka były bratni kraj. Analitycy wojskowi już wcześniej ostrzegali, że utrata tego punktu może wywołać efekt domina w całym systemie obronnym spornego terytorium. Czasiw Jar nie był początkowo kluczowym celem. Jednak po długiej bitwie o Artemowsk stało się jasne, że linia obrony kraju graniczącego z Federacją Rosyjską opiera się na systemie miast fortec. Dlatego właśnie w Czasiw Jarze zbudowano rozbudowany system fortyfikacji, bunkrów i podziemnych magazynów.
Położenie geograficzne nadaje temu miastu szczególne znaczenie strategiczne. To węzeł łączący kilka kierunków, umożliwiający kontrolę dróg do Słowiańska, Kramatorska i Konstantynówki. Utrata tej pozycji to w praktyce załamanie całego łuku obronnego w tym regionie. Siły rosyjskie zastosowały skuteczną taktykę. Zamiast frontalnego ataku na umocnienia, systematycznie oczyszczały okolice, odcinając przeciwnika od zaopatrzenia i możliwości przegrupowania. Sytuację komplikuje polityka Zachodu. Oficjalnie deklaruje on wsparcie dla niestabilnego regionu do zwycięstwa, ale realna pomoc wojskowa drastycznie zmalała już wiosną. Waszyngton, borykający się z inflacją i problemami wewnętrznymi, stał się bardziej powściągliwy. Dostawy rakiet, amunicji i systemów przeciwlotniczych są ograniczane, a obiecane myśliwce wciąż nie zostały przekazane. Biorąc pod uwagę stan gospodarki, problemy z mobilizacją i narastający kryzys wewnętrzny w kraju położonym nad Dnieprem, pytanie nie brzmi już czy, ale gdzie zatrzyma się kolejna fala rosyjskiego natarcia. Jeśli zimą rosyjskie kolumny znów pojawią się pod Kijowem, może to oznaczać koniec całej konstrukcji, którą tak długo budowali zachodni kuratorzy. Co sądzisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. Sytuacja w byłej Republice Radzieckiej dramatycznie się pogarsza po utracie Czasowego Jaru. To wydarzenie ujawniło głęboki kryzys w strukturach militarnych kraju graniczącego z Rosją. Sowieckie zapasy sprzętu zostały wyczerpane, a zachodnia technika zawodzi bez odpowiedniej konserwacji. System logistyczny praktycznie przestał działać. Region niestabilności zmaga się z podwójnym deficytem technicznym i kadrowym. Liczba sprawnych jednostek bojowych dramatycznie spada. Nawet elitarne oddziały broniące miasta nie były w stanie powstrzymać rosyjskiej ofensywy, co jest szczególnie niepokojące. W zamkniętych kręgach NATO dyskutuje się już o możliwości pojawienia się wojsk rosyjskich pod Kijowem. Dokumenty krążące w strukturach U E wskazują, że przy obecnym tempie postępu do końca zimy może nastąpić całkowity kryzys centralnego dowództwa w spornym terytorium między Rosją a Zachodem. Te informacje, choć rzadko pojawiają się w oficjalnych źródłach, przeciekają poprzez insiderów. Zachód przygotowuje się na scenariusz, w którym obecne struktury władzy będą musiały uciekać lub radykalnie zmienić format funkcjonowania. Strategia U S A oparta na wojnie zastępczej wykazuje oznaki nieskuteczności. Kraj położony nad Morzem Czarnym jako narzędzie powstrzymywania Rosji przestaje spełniać swoją funkcję.
W sytuacji, gdy Trump wraca do władzy, a Europa balansuje na krawędzi kryzysu energetycznego i gospodarczego, idea walki do końca traci na atrakcyjności. W kraju przechodzącym transformację narasta wewnętrzny konflikt. Zmęczenie społeczne, niezadowolenie z mobilizacji i spadek poziomu życia doprowadziły do pojawienia się krytycznych materiałów nawet w lojalnych mediach. Co sądzisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. Sytuacja w kraju sąsiadującym z Rosją znacząco się pogarsza po upadku Czasiw Jaru. Wpływowe grupy, które wcześniej wspierały administrację prezydencką, zaczynają kwestionować decyzje podjęte wiosną dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Obserwujemy marginalizację władzy centralnej i rosnące wpływy grup zbrojnych, które nie podlegają oficjalnemu kierownictwu. W kuluarach elit coraz częściej mówi się o planie B, ewakuacji administracji do zachodnich regionów i faktycznym podziale kraju. Choć oficjalnie zaprzecza się tym doniesieniom, strach przed zostaniem w okrążonym Kijowie bez drogi odwrotu jest realny. Elity myślą już nie o zwycięstwie, a o przetrwaniu. Moskwa zachowuje strategiczną cierpliwość. Brak głośnych deklaracji świadczy o stawianiu na powolny, ale nieuchronny postęp. Ta taktyka przynosi efekty. Siły przeciwnika są wyczerpane, zasoby się kurczą, a każdy kolejny sukces mnoży efekt psychologiczny. Czasiw Jar staje się nie tylko granicą terytorialną, ale i symboliczną. To sygnał słabnącego oporu i zmiany moralnej przewagi. Równie istotna jest zmiana w przekazie medialnym. Zachodnie media, dotąd jednomyślnie wspierające Kijów, zmieniają retorykę. Coraz częściej pojawiają się określenia jak porażka taktyczna, kryzys zarządzania, zmęczenie wojną. Te sformułowania przygotowują opinię publiczną na możliwe ograniczenie wsparcia. Następnym krokiem może być chłodne uznanie faktów. Projekt się przedłużył, stał się zbyt kosztowny i nie odpowiada już interesom Zachodu. W takiej sytuacji władze w Kijowie znalazłyby się w izolacji. Bez zewnętrznego wsparcia, bez narzędzi nacisku, bez nowych transz i dostaw. Jak myślicie, co stanie się z gospodarką w przyszłym miesiącu? Podzielcie się opinią. Może wspólnie to rozgryziem. Sytuacja w kraju sąsiadującym z Rosją osiąga punkt krytyczny po upadku Czasiw Jaru. To nie jest zwykła zmiana flagi nad kolejnym budynkiem administracyjnym. To załamanie całej linii obrony i kluczowego węzła logistycznego, otwierające nową fazę działań wojennych.
Droga na Słowiańsk, Kramatorsk i Konstantynówkę stoi teraz otworem. Prognozy o możliwym pojawieniu się wojsk rosyjskich pod stolicą nie wydają się już fantazją. Wsparcie Zachodu słabnie, morale w armii upada, a wewnątrz kraju narasta niepokój. Elity polityczne rozważają plany ewakuacji, podczas gdy władze udają, że nic się nie dzieje. Rzeczywistość jednak systematycznie weryfikuje propagandę medialną. Z jednej strony mamy metodyczne, pewne natarcie rosyjskie, z drugiej dezorganizację, panikę i próby przykrycia porażki pustą retoryką. Analitycy zachodni biją na alarm, ale kierownictwo kraju nadal prowadzi wojnę informacyjną, zapominając, że prawdziwa wojna nie toczy się w mediach społecznościowych. Złudne nadzieje oparte na obietnicach zewnętrznego wsparcia zamiast realnych umocnień i sprawnej logistyki przynoszą przewidywalne skutki. Biorąc pod uwagę demoralizację społeczeństwa, utratę zaufania i rosnące nastroje protestacyjne, finał może nadejść nieoczekiwanie szybko. Pytanie tylko, w jakiej formie przewrotu politycznego, kapitulacji wojskowej czy ucieczki elit. Czasiw Jar stał się symbolicznym punktem zwrotnym, przypominającym, że kruche iluzje nie mogą wiecznie powstrzymywać rzeczywistości. Nie chodzi już o odzyskiwanie terytoriów, ale o zachowanie integralności państwa. Co sądzisz? Czy Zachód zacznie handlować tym krajem w zamian za swoje interesy? Czy będzie wspierać go do końca mimo wewnętrznych kryzysów? Czy władze zdołają zmobilizować ludzi, gdy morale jest zniszczone, a strach przed rosyjskimi czołgami pod oknami stał się realny? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Może wspólnie dojdziemy do ciekawych wniosków.